2 września 2023 roku, a więc troszeczkę ponad 3 miesiące temu, koło PTTK w Siemkowicach, dość młoda społeczna inicjatywa działająca właśnie w gminie Siemkowice, zorganizowała swoją pierwszą większą akcję, a mianowicie rajd rowerowy po okolicznych schronach. My jako ProjektSCHRON, z uwagi na to, że ten rajd rowerowy odbywał się właśnie po znajdujących się na terenie gminy Siemkowice bunkrach, mogliśmy jakąś małą cegiełkę w zorganizowanie tego rajdu włożyć. Podczas rajdu pokonaliśmy na rowerach ponad 13 km, chociaż niektóre dane mówią nawet o 16. Ponad 70 osób wzięło udział w tym rajdzie, a niektórzy uczestnicy musieli dojechać nawet ponad 100 km, bo mieliśmy tutaj uczestników m.in. z Łodzi czy z Piotrkowa Trybunalskiego, ale również z Bełchatowa i tutaj z okolicznych miejscowości, z Pajęczna, z Działoszyna, z Wielunia. Pierwszym schronem, który odwiedziliśmy wraz z uczestnikami rajdu, był tak zwany schron na dołach, najbardziej wysunięty na południe schron w gminie Siemkowice. Jest to oczywiście tobruk. Tutaj mniej więcej troszeczkę nakreśliliśmy historię nazwy tego schronu. Powiedzieliśmy o jego wymiarach, o tym, ile betonu zostało zużyte do wyprodukowania takiego schronu, ile stali zbrojeniowej, kiedy te schrony powstały tutaj na tej linii Stellung B1, jakie było wyposażenie takiego schronu, a więc kilka słów o karabinie maszynowym MG34 czy też MG42. Powiedzieliśmy troszeczkę również o zasięgach tej broni, mianowicie karabinu MG34. Było parę słów o tym, z jakich pomieszczeń składa się standardowo Ringstand 58, kilka słów o świńskich ogonkach i o wyposażeniu, skromnym wyposażeniu tego schronu, a więc troszeczkę o piecu. Kolejnym punktem naszego rajdu rowerowego były dwa Ringstandy 69 znajdujące się na granicy Łukomierza i Siemkowic. Tutaj zwróciliśmy uwagę przede wszystkim na to, że takie Ringstandy 69 w gminie Siemkowice z reguły, jest oczywiście jeden wyjątek, ale z reguły występują w parach i właśnie takie dwa Ringstandy 69 w lesie pokazaliśmy uczestnikom. No, tutaj padło parę słów o Ringstandzie 69.
O jego specyfice, o tym, że ma on izbę bojową dla karabinu maszynowego, ale przede wszystkim również izbę bojową dla moździerza, kaliber 81,4 mm. Te schrony, które pokazywaliśmy, jeden z nich był zalany. Do drugiego można było wejść suchą nogą. Wyjaśniliśmy, dlaczego jedne schrony nadal są zalane, dlaczego do drugich można śmiało wchodzić suchą nogą. Chodzi oczywiście tutaj o zamurowane po II wojnie światowej wejścia. W niektórych schronach te wejścia zostały oczywiście zniszczone, dlatego ta woda znajdująca się w schronach miała ujście i schrony uległy osuszeniu. Pojawiło się również parę ciekawostek, jeżeli chodzi o zużycie materiałowe przy produkcji takich schronów. Mianowicie przy produkcji Ringstanda 58 zużycie takie wynosi około 11 m3 betonu, 700 kg stali zbrojeniowej, a już przy takim Ringstandzie 69 mieliśmy 38 m3 betonu i 2,5 tony stali, a więc niemal trzykrotnie większe zapotrzebowanie. Powiedzieliśmy tu również o, jeśli chodzi o to zużycie materiałowe, porównaliśmy Ringstanda 58 i Ringstanda 69 z kolejnym takim dosyć typowym schronem znajdującym się w Polsce, a więc o Regelbau 668. Tam 210 metrów sześciennych betonu i 11 ton stali. Z takich ciekawostek o Ringstandach 69 powiedzieliśmy również o zasięgu takiego granatnika. W Ringstandzie 69 maksymalny zasięg to 2,4 km, zaś zasięg skuteczny ostrzału to od 400 do 1200 metrów. Kolejnym punktem naszej wycieczki, a więc już czwartym schronem był tobruk, tak zwany tobruk na smyczce. I tutaj przy okazji tego schronu powiedzieliśmy mniej więcej, skąd w ogóle wzięły się te schrony. Nakreśliliśmy troszeczkę o ofensywie radzieckiej w 1944 roku, o tym, z czego taka linia umocnień się składała, więc trochę o rowach przeciwczołgowych, o okopach, o zasiekach.
Zwróciliśmy uwagę, że na każdy kilometr takiego frontu przypadało aż kilkanaście kilometrów do wykopania rowu przeciwczołgowego czy okopu. Ogrom pracy, która była wykonywana głównie przy pomocy polskich rąk. Pracowali wszyscy od 16 roku życia do 65 roku życia. Opowiedzieliśmy trochę o liniach Stellung, o ich numeracji, które gdzie się znajdowały, które bliżej Odry, które bliżej Wisły. No i wspomnieliśmy oczywiście o tym, że tutaj na naszym terenie w gminie Siemkowice te schrony, pomimo ich wybudowania, nie były obsadzone i pomimo przetoczenia się tutaj ofensywy radzieckiej w styczniu 1945 roku nie toczyły się tutaj żadne walki. Niedaleko tego Tobruka na Smyczce, przy którym odbyła się jakaś tam mała sesja zdjęciowa, wspólna, jakieś wspólne zdjęcie, znajduje się kolejny Ringstand 69 i przy nim opowiedzieliśmy troszeczkę o schronach, które znajdują się w najbliższej okolicy, a więc o Ringstandach 69 i 58 w Działoszynie, w Trębaczewie czy w miejscowości Chorzyna, troszeczkę na północ od gminy Siemkowice. Powiedzieliśmy o garnkach Kocha, między innymi w miejscowości Wąsosz, również o ciekawym punkcie oporu w miejscowości Wólka Prusicka, to jest w gminie Nowa Brzeźnica. Tam znajdują się już nie tylko ringstandy 69, nie tylko tobruki, ale są również ringstandy 67, a więc takie tobruki z wzmocnionymi ścianami, na których można było montować wieże czołgowe. Są tam w tej Wólce Prusickiej oczywiście również schrony dowodzenia Regelbau 668 z charakterystycznymi metalowymi kapeluszami na stropie, które były antenami. W Wólce Prusickiej jest również schron dla armaty Regelbau 701. Jest to taki garaż dla armaty, z którego w razie możliwości użycia armata jest wytaczana na zewnątrz i używana. Powiedzieliśmy też kilka słów o schronach Ringstand 58 w miejscowości Dylów Szlachecki, gdzie w ostatnim czasie stowarzyszenie z tej właśnie miejscowości utworzyło pierwszą w naszym powiecie ścieżkę historyczno-krajoznawczą.
I tuż po zwiedzeniu tego Ringstanda 69 udaliśmy się do kolejnego Ringstanda 69, do perełki projektu schron, ale również podejrzewam już niedługo perełki PTTK Siemkowice. Przy kolejnym Ringstandzie 69, tak jak już wspomniałem, przy perełce projektu schron i PTTK Siemkowice, który względem tego schronu ma dalekosiężne plany, mianowicie planuje tutaj wykonać rowy dobiegowe do schronu, oczyścić schron w środku z ziemi, w przyszłości być może zamontować lawetę z karabinem, oczywiście umieścić tablice informacyjne przy drodze i być może jeszcze kiedyś stworzyć w całej gminie ścieżkę krajoznawczą, ścieżkę historyczną po wszystkich schronach w naszej gminie. Przy tym schronie wspomnieliśmy też troszeczkę o sprzątaniach tego schronu, które się tutaj odbyły. Pierwsze sprzątanie tego schronu, o którym nam wiadomo, to nasze sprzątanie, sprzątanie projektu Schron i dwóch Piotrów, Piotra Bejma i Piotra Antonowicza. Drugie sprzątanie to sprzątanie pani Pauliny z klubem sportowym GKS Siemkowice i osobami zaprzyjaźnionymi. A trzecie sprzątanie odbyło się już głównie przy pomocy ludzi z PTTK Siemkowice. Było to sprzątanie tuż przed tym rajdem. Przy okazji tego schronu wspomnieliśmy również o podobnych inicjatywach, o których nam wiadomo, a więc zwłaszcza o tej inicjatywie podjętej niedaleko Bełchatowa. Mówimy tutaj o Księżym Młynie, gdzie staraniem grupy rekonstrukcji historycznej pod przewodnictwem pana Politańskiego został odnowiony polski schron zgodnie z duchem epoki. Wygląda to bardzo ładnie i robi naprawdę kapitalne wrażenie. Kolejnym punktem zwiedzania był Tobruk, znajdujący się nieopodal Delfiny. Na jednym z filmów na naszym kanale został on przez nas ochrzczony samotnym wilkiem. Tutaj powiedzieliśmy parę słów o schronach w samej już miejscowości Delfina, bo to jest jeden z kolejnych takich tak zwanych sztucpunktów, czyli punktów obrony w naszej gminie. Tutaj powiedzieliśmy też troszeczkę o znajdujących się głównie w lasach w naszej gminie okopach oraz rowach przeciwczołgowych. Szczególną uwagę należy tutaj zwrócić na rów przeciwczołgowy, którego najlepszy fragment, najlepiej zachowany fragment znajduje się w Orzegowie, oraz na fragment okopów w naszej gminie, znajdujący się w lesie, przy drodze, dość blisko przy drodze od Siemkowic do Pajęczna, z tym fragmentem okopów, ale nie tylko okopów, wiąże się również pewna zagadka, którą całkiem nieźle widać w terenie, ale jeszcze lepiej jest ona widoczna na mapie lidarowej. Na przestrzeni około 800 metrów są rozmieszczone potężne dziury w ziemi, mniej więcej tego samego rozmiaru. Można by było przypuszczać, że są to ślady po jakimś bombardowaniu. Jednak wizja lokalna to raczej wyklucza, bo wszystkie te dziury w ziemi mają takie jakby wejścia z jednej strony, to znaczy ze strony południowej. Osobiście przypuszczamy, że to pozostałości po jakimś kompleksie drewnianych schronów. Badania w terenie z wykrywaczem metalu oprócz drutu kolczastego nie przyniosły jakichś poważniejszych odkryć. To jest oczywiście tylko teoria. Trzeba jednak pamiętać, że teren ten został dość mocno w ostatnim czasie przez poszukiwaczy i detektorystów dokładnie przeszukany. Po samotnym Tobruku w okolicach Delfiny udaliśmy się do chyba najbardziej uroczego schronu, jednego z moich ulubionych, do takiego niezwykłego połączenia kontynentalnego i narodowościowego schronu, które narodził się w Afryce, został wymyślony przez Włochów, zaadaptowany przez Niemców, wybudowany jako ochrona przed nawałą radziecką polskimi rękoma. I zatopiony jest ten schron w jakże charakterystycznej dla polskiego krajobrazu scenerii brzus. No jak dla mnie bomba. Na tym schronie, zresztą jak widać na filmie, jak Państwo zobaczycie, zachowały się resztki włazu zabezpieczającego. I tuż obok tego schronu, obok takiej wieży betonowej, punktu triangulacyjnego, znajduje się kolejny tobruk, ale tego tobruka nie podchodziliśmy do niego, nie obserwowaliśmy go. Niemcy oczywiście przy wykonywaniu takiego schronu korzystali z instrukcji, bardzo dokładnej instrukcji, bo w tej instrukcji było m.in., że do wykonania takiego schronu była potrzebna piła do drewna, 4 szpadle, 8 łopat, młotek, kłębek sznurka, duża wiertarka, skrzynka na gwoździe, 3 wiadra na wodę, 2 kilofy, 2 skrzynie do piasku, siekiera, poziomica, kątownik, zbiornik na wodę, 3 metalowe pręty, najpewniej do zagęszczania betonu. Wszystko bardzo dobrze wyliczone.
Po zaprezentowaniu uczestnikom rajdu jeszcze jednego tobruka udaliśmy się wszyscy do Parku Dworskiego w Siemkowicach, gdzie prezes koła PTTK wygłosił krótkie przemówienie.
Znajdujemy się w ostatnim punkcie naszej wycieczki pod tablicą upamiętniającą akurat tutaj schrony w gminie Siemkowice. Podobna tablica została odsłonięta w Chorzynie w gminie Osjaków oraz w Konopnicy przy Urzędzie Gminy. Tablica została za stworzeniem tej tablicy, w sumie za pomysłem stoi kolega, który dzisiaj no niestety nie dotarł tutaj z przyczyn osobistych, który jest członkiem Wieluńskiego Towarzystwa Naukowego. Zajął się on trochę tym tematem, uzyskał środki z ambasady niemieckiej, która ufundowała takie tablice. Zostały one tutaj ustawione w tych trzech miejscowościach. W październiku 2021 roku, gdy tablica była właśnie tutaj odsłonięta, odbyła się tutaj taka mała uroczystość, piknik historyczny, może ktoś tutaj brał udział w tym wydarzeniu. No i wtedy dopiero się to tak naprawdę trochę zaczęliśmy się tym tematem zajmować na szerszą skalę.
A na koniec oczywiście mały poczęstunek, bułki, kiełbasa, trochę ciasta, kawa, herbata. Prawdopodobnie za rok, gdzieś w okolicach września, spotkamy się na drugim rajdzie, który być może zostanie wzbogacony o inne atrakcje, a więc nie tylko schrony, być może jakieś inne atrakcje gminy Siemkowice. Do zobaczenia.